Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj witamy Was z mamą. Mama przyszła, także robię kawkę rozpuszczalną, taką z rana na szybko. Wypijemy sobie, zjemy może jakieś ciacho, także zapraszamy.
Kochani, dzisiaj dzień kuriera. Galerie otwarte, Marysia na zakupach. <laughs> Nie, no tak pięknie kolorowo nie jest, bo akurat zamawiałam online, ale wiecie, też cieszy. <laughs> Dajcie mi znać w ogóle, co wy upolowaliście na tych wyprzedażach, bo ja stwierdziłam, że dobra, jakieś tam zamówionko do domu zrobię, bo nie wiemy dokładnie, czy pojedziemy, czy nie pojedziemy, zobaczymy. Tam w tle słyszycie Mikołaja, bo się bawi. E, także co, pokażę Wam taką kurteczkę, może jeszcze się zdecydujecie, upolujecie coś. E, taką fajną. E, Kacper ma tą samą, tylko że zieloną. Jest piękna. Ja ją upolowałam chyba za dziewięćdziesiąt czy sto złotych. Zobaczcie. No jest fajna, cieplutka ona jest. Jest bardzo cieplutka, bo już wypróbowaliśmy. Ja wzięłam na sto szesnaście. Będziemy mierzyć, szczerze mówiąc, żeby ona była taka no większa na przyszły rok, bo Mikołaj nam strasznie rośnie. Yy, zobaczcie, ona kosztowała sto trzydzieści. Najpierw, patrzcie, jej cena dwieście dziewiętnaście, no dwieście dwadzieścia złotych, potem była za sto czterdzieści, a ja ją upolowałam w promce, no za dziewięćdziesiąt albo sto złotych, jakoś tak, bo już nie pamiętam dokładnie, a nie ma faktury przy tym. Także mówię, taką na sto szesnaście, zobaczymy, czy będzie taka, no musi być większa w tym roku, żeby ona była, żebyśmy mieli <laughs> pewność, że w przyszłym roku będzie po prostu mm, akurat. No, także taka kurteczka.
Tutaj zobaczcie, taki t-shirt biały. Taki biały t-shirt dla Kacpra. Ja mu wzięłam większy już rozmiar. Oni ubrań na teraz mają, wiecie co, także na sto sześćdziesiąt cztery. Także też będziemy mierzyć, jak będzie naprawdę dużo za duży, no to jeszcze zobaczymy. Ale raczej nie będę odsyłać. Chyba że tą kurtkę lub pojedziemy oddać do sklepu i tyle. No bo kurtka tutaj jak będzie, nie wiem, jakaś no dużo za dużo, no to też się tak boję zostawić na dwa, za dwa lata, bo wiecie, on jeszcze wyrośnie, będą, no jaja tak jak z tamtą w tamtym roku, także ja jeszcze mam zrażenie. No, ale zobaczymy. Także taki Kacperkowi. Tutaj wzięłam takie zwykłe spodnie, ale ja Wam właśnie polecam te spodnie. W normalnie nawet za normalną cenę, bo ja kupiłam spodnie Kacprowi za normalną cenę i bluzę gdzieś tam z tego materiału. Zobaczcie, one były... O, a tu jest jakaś europejska cena. Ale ja ogólnie dorwałam je za trzydzieści pięć złotych, bo to na pewno ym, pamiętam. Także fajne są, nic się z nimi nie dzieje po praniu. Także wow. I są takie delikatno, delikatnie ocieplane wewnątrz, takim meszkiem. Tutaj wzięłam coś dla Pawła. <clears throat> Taką koszulę. <laughs> Ubieram powoli Pawła, słuchajcie, na przyszłe święta. Ale sam się zgodził, sama mu się spodobała ta e, koszula, także wow. Ona jest taka. Z długim rękawem. No grosze kosztowała. Będzie. Też nie będzie ceny. Ale dałam za nią jakoś albo trzydzieści pięć złotych, albo czterdzieści, jakoś tak. Ale fajna, fajny taki przyjemny materiał, taka, no taki przyjemny, przyjemna bawełna. No, także piękna. O, ale się cieszę, że się w ogóle Paweł zgodził coś takiego założyć, bo on zazwyczaj koszuli w ogóle z długim rękawem nie nosi. Także tutaj wow. No i chłopakom, bo jak chłopaki zobaczyli, że tata coś takiego sobie wybrał, a chłopaki to są po prostu małe klony taty, to tutaj sobie wybrali takie koszule. To jest dla Kacpra. Też większą wzięłam, będziemy mierzyć, bo ja chcę, żeby to było na przyszły rok. A wiecie, jak mi urosną, no to nie za bardzo. No, także taką też z długim rękawem. I one były totalnie już za grosze, bo chyba kosztowały, też nie ma ceny, kurczę, nie ma ceny. Ale, ale za te dałam chyba też właśnie trzydzieści pięć złotych albo dwadzieścia pięć złotych. Słuchajcie, nie pamiętam. Ale wpadnijcie jeszcze sobie, bo naprawdę można upolować na tych ostatnich sztukach za grosze. No i Mikołajowi taką samą, tylko że mniejszą, na sto szesnaście. Także też będziemy mierzyć. O, ale fajnie. No cudne są. Fajnie wyglądają. Tutaj Kacprowi jeszcze sobie taką wybrał bluzę.
Nie taki święty z napisem. Taka, nie, taka nierozpinana zwykła. No i ona była totalnie za chyba dwadzieścia złotych. I to nawet nie chyba, tylko na pewno za dwie dyszki. Także polujcie, polujcie na nią. I też ma przecudowną bawełnę. Ja lubię ubrania z RESERVED, bo jeszcze nam takie się nie trafiły, żeby coś się z nimi stało. I właśnie z tej samej kolekcji spodnie. Bluzy nie są w ogóle przecenione z tej kolekcji. One są w regularnej, w regularnej cenie i też te spodnie były za trzydzieści pięć złotych tutaj dla Kacpra. A bluzy są w normalnej cenie po pięćdziesiąt złotych. Warto, warto, warto. Słuchajcie, ja tą bluzę biorę od października, bo kupiłam Kacprowi, Kacprowi w październiku tą bluzę, a w spodnie jakoś też na początku chyba października albo pod koniec września, jakoś tak. Nie, chyba na początku października spodnie kupiłam. Totalnie nic, nic, nic po praniu. Jak nówka po prostu wyglądałam, jakbym ze sklepu je przyniosła. Także polecam, także spodnie za trzydzieści pięć złotych, bo nie wiem, czy już mówiłam, bo się rozgadałam. I tutaj Pawłowi taką koszulę polo. Uwielbiam polówki, Paweł też lubi, chłopaki lubią. Bardzo lubię taki właśnie, taki, taki ele-, ciut elegancko, ale nadal na sportowo, także lubię chodzić. No, fajna jest. I tą koszulę polo e, chyba dałam za nią czterdzieści złotych. Jakoś tak po przecenie, jak dobrze pamiętam. No. Zakupów na tyle, chłopaki obkupione. Ja chciałam sobie kurtkę wziąć z RESERVED na przyszły rok, ale tak, raz boję się, że nie trafię z rozmiarem, bo nie wiem, jaki rozmiar będę miała na przyszłą zimę. A dwa, mm, nie do końca mi się podobała ta, którą sobie wybrałam i stwierdziłam, że może pojedziemy do tej galerii, zobaczymy właśnie z tą kurtką Mikołaja, może nie, ale może pojedziemy, może sobie coś tam upoluję właśnie albo w RESERVED, albo w jakimś innym sklepie, bo szukam typowo konkretnej, a jak nie, to ogólnie mam taką upatrzoną i chyba na nią się zdecyduję, ale gdzie indziej, albo bardzo mi się marzy w C i A. No, ja lubię bardzo ciuchy stamtąd, ubrania, nawet Pawłowi coś tam zamówiłam. Chłopakom na razie nie zamawiałam, bo właśnie się wstrzymuję z tego względu, czy pojedziemy, czy nie pojedziemy, ale zobaczymy, może, może pojedziemy i nie będę musiała zamawiać na stronie, bo w sklepie są lepsze promocje i to na pewno, bo już kilka razy tak mi się trafiło, że byłam w tym samym czasie, co patrzyłam na stronie w sklepie i po prostu były o wiele lepsze oferty, no, na sklepach. No, w C I A tak już bywa, ale świetne mają materiały i bardzo lubię tam y, ubrania kupować, bo to już są takie ubrania na lata. No, ale RESERVED też naprawdę miło zaskoczył mnie ostatnio, bo tak się przekona-, przekonaliśmy. A jeszcze parę lat temu jak kupowałam, to niezbyt, niezbyt. A teraz po prostu ta bawełna jest, no, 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 szok i cud. <laughs> No, ale nie, naprawdę. Fajnie, warto. Zobaczymy, chłopaki będą mierzyć, czy to wszystko będzie pasować i Bo nie wiem. Na Pawła pierwszy raz zamawiałam w RESERVED, szczerze mówiąc, ubrania, bo on, wiecie, tylko cztery S zazwyczaj. Bardzo rzadko go przekonać gdzie indziej. E, I to jest pierwsze takie zamówienie, gdzie mu wzięłam ubrania w ciemno online i bardzo się boję, ale zobaczymy właśnie, jak to będzie. Poprzymierza sobie e, i jak nie, no to będziemy musieli jechać i oddać. No i tutaj jeszcze patrzcie, ten, e, ten kołnierz ma taki fajny wzór. No mega, mega fajnie to wygląda, tak elegancko, tu ma takie wykończenia. Na rękawie też ładnie, ładnie. I takie ala jakby cienkie paseczki, coś takiego, szary melanż, no coś, coś ten deseń, no ładnie. Dobra, nie rozgaduję się o ubraniach, bo już <clears throat> osiem minut do Was mówię o ubraniach, ale naprawdę wpadnijcie sobie na RESERVED i na te, nie wiem, czy tam jest seks, jak kurczę, nie pamiętam, o, yy, bo już mi się mylą te sklepy, ale tam chyba są takie właśnie ostatnie sztuki i ja te spodnie yy, dorwałam na chłopaków w tych ostatnich sztukach yy, i tą bluzę na Kacpra. Także za dwie dyszki ta bluza to myślę, że bardzo się opłacało, bo ona chyba cena wyjściowa była no pięćdziesiąt złotych. No także nawet więcej niż pięćdziesiąt procent. No i te spodnie. Też fajnie, bo trzydzieści pięć złotych za spodnie. <laughs> To jak dla mnie to jak za darmo w takich sieciówkach, bo yy, no totalnie nieraz trzeba tam zapłacić. Ale myślę, że warto, bo mówię, jak Kacper strasznie te kolana niszczy do teraz. I jak kupię takie spodnie, to wiem, że one wytrzymają. Z Pepco no niekoniecznie. Rzadko które tam wytrzymują dłużej niż dwa miesiące, a tutaj te naprawdę śmiga, śmiga, śmiga. Dobra, koniec gadania, koniec zachwalania. Wpadajcie i mi tu piszcie, co upolowaliście wy. Czekam na komentarze. Słuchajcie, dzisiaj mam na obiad ten makaron z czerwonej soczewicy, ten co kupiłam w Biedronce. Do tego ten sosik tikka masala i tutaj mamy indyka kawałki, bo miałam takiego pieczonego indyka, także jak najbardziej pasuje. Zabieramy się, zajadamy. <laughs> Jeśli coś jecie, to życzymy Wam smacznego. Idziemy wcinać. No.
Kochani, ja się właśnie zabieram za robienie sałatki. Tak, tak, kurczak w przyprawie kebab gyros, ananas, ryż biały. Wszystko sobie teraz wymieszamy, żeby się połączyło. I dodamy ogórek, jakże inaczej. Ogórek to po prostu jest najulubieńsze warzywo. Kukurydza. To sobie tak wszystko ładnie jeszcze wymieszamy jeszcze raz. I ja tutaj dodałam dwie łyżki majonezu light i mam taki miks ziół zamrożony. Pietruszka, szczypiorek, lubczyk i koperek. Tak na oko. Dosypałam i było przepyszne. A tutaj ja już się żegnam z Wami herbatką. Herbatka musi być jak co dzień. I tutaj właśnie to jest ta, którą dostałam na święta. A może Paweł, ale wiecie, że no, kto korzysta bardziej. Także tutaj zaparzam i będę pić, bo naprawdę jest przepyszna. To jest ta z tymi malinami. Także do zobaczenia, kochani. Widzimy się już następnym razem. Pa, pa, buziaki. Dziękuję, że byliście.